Który dzisiaj dzień wyprawy?
Dzisiaj 12 dzień wyprawy. Jest 16 czerwca. Mamy godzinę 11:38 i dzisiaj jest dzień przerwy przed wyprawą do granicy, bo jutro do granicy mamy niecałe 60 km do granicy z Rosją, obwodu kaliningradzkiego.
Do granicy z Rosją.
W dwie strony będzie ponad 100 km, więc dzisiaj dzień odpoczynku.
O. Dzisiaj mamy dzień wolny, ale tak naprawdę już praliśmy ciuchy, wieszaliśmy, Adi smarował napędy i teraz musimy jechać z pustym plecakiem do sklepu, bo na co dzień nie jesteśmy w stanie dużo kupić i praktycznie codziennie robimy zakupy.
Przesmarowałem napędy. No, najbliższy sklep jest 6 km stąd, więc w dwie strony wyjdzie 12.
To znaczy tam też był jakiś sklep, ale wczoraj były takie kolejki jeszcze na samym końcu.
Ale zamknięty był. A w Świbnie, przy promie.
To tam trochę mniejsza droga była, ale był malutki sklepik, była kolejka straszna wczoraj, więc zrezygnowaliśmy z zakupów.
Ale taki mniejszy, a my potrzebujemy większy. Potem idziemy na plażę, bo pogoda jest niesamowita, jest naprawdę ciepło.
Tak, pogoda jest przepiękna.
Pokazuje, że niby 20 stopni w cieniu, ale raczej jest cieplej. I jedziemy taką leśną autostradą trochę tutaj na Wyspie Sobieszewskiej, której nie było tutaj jeszcze rok temu, jak byliśmy.
Autostradą. <laughs>
Pani nam powiedziała, że jest nowa i można nią dojechać aż do Sobieszewa, czyli tam dokąd zmierzamy.
Właśnie prawie że 6 kilometrów.
Fajnie, bo to dobra alternatywa, nie będziemy cały czas wystawieni na słońce i nie będziemy jechać przy samochodach, chociaż tamta droga też jest bardzo fajna, bo jest też w zeszłym roku oddana do użytku, ładny asfalt.
Nie będziemy przy autach. Ale tutaj mamy zapach lasu cały czas.
Tak, a tutaj jest niesamowity zapach lasu.
Taki przepiękny. I cisza, spokój. Polecamy.
Także jedziemy i potem na plażę. Dojechaliśmy do hotelu Orle, tutaj ta droga, mam nadzieję, że się nie kończy. Wygląda jak kolejne wejście na plażę, tu oznaczone są szlaki Nordic Walking. Na którymś z drzew było też oznaczenie szlaku rowerowego niebieskiego. To były mapki, na których były wyrysowane te szlaki do Nordic Walking. Chyba są co najmniej trzy: czerwony, żółty i bodajże zielony. Albo niebieski, nie pamiętam. No i niebieski szlak rowerowy, który biegnie tą drogą, którą jedziemy do Sobieszewa. Na wyspie znajdują się dwa rezerwaty przyrody: Mewia Łacha i Ptasi Raj. Jak dobrze pamiętam, my teraz jedziemy w stronę Ptasiego Raju, a Mewia Łacha jest przy ujściu Wisły, przy ujściu przekopu Wisły, bo Wyspę Sobieszewską tak naprawdę tworzy <laughs> okala Wisła.
Jest jeszcze taka wieża widokowa.
To jest droga prowadząca z centrum Sobieszewa na plażę. 800 metrów od głównej drogi do plaży jest. Także masa samochodów zaparkowana.